Polski rząd zrezygnował z kupna francuskich Caracali albo to francuski Airbus nie spełnił wymogów przetargu. Zwolennicy rządu się cieszą, bo teraz będzie można kupić tańsze i najwidoczniej lepsze śmigłowce z polskich firm P Z L Świdnik lub P Z L Mielec. Pierwszy problem polega na tym, że to nie są polskie firmy. To są zagraniczne firmy znajdujące się w Polsce, w których pracują Polacy. P Z L Świdnik należy do włosko-brytyjskiego producenta śmigłowców Agusta Westland, a P Z L Mielec należy do amerykańskiego Sikorsky Aircraft Corporation. To oznacza, że podpisanie kontraktu z jedną lub drugą firmą nie wspiera naszego przemysłu. Zapamiętajcie sobie, to nie są polskie firmy. Drugi problem dotyczy wojskowych zakładów lotniczych w Łodzi, które są w stu procentach polskim przedsiębiorstwem i zajmują się między innymi remontami, modernizacjami helikopterów. Okazuje się, że gdyby francuska firma Airbus wygrała przetarg na pięćdziesiąt Caracali, to właśnie w Łodzi powstałaby linia produkcyjna śmigłowców Eurocopter E C siedemset dwadzieścia pięć Caracal oraz silników do tych maszyn. Trzecim problemem jest sam przetarg, co do którego mam kilka wątpliwości. Przetarg był zorganizowany, by zastąpić stare helikoptery Mi osiem, Mi siedemnaście. Nowe helikoptery miały być wielozadaniowe. Nie znalazłem wszystkich wymagań, które musiały spełnić te helikoptery, ale jeśli miały zastąpić Mi osiem, to jedno było pewne. Helikopter musiał być duży. W zależności od wersji wojsko zażądało na przykład, by śmigłowce były zdolne transportować szesnastu w pełni wyposażonych żołnierzy wraz z załogą, wersja transportowa, lub dwunastu żołnierzy wojska specjalne. Inne były wymagania dotyczące wersji zwalczania okrętów podwodnych lub ewakuacji medycznej. Pod względem uzbrojenia wymogi dotyczyły między innymi karabinów kaliber siedem sześćdziesiąt dwa i dwanaście i siedem dziesiątych milimetra, działek dwadzieścia milimetrów. Teraz przedstawię Wam zestawienie helikopterów biorących udział w przetargu. Dane, które tutaj przedstawiam, pochodzą głównie ze stron producentów, ale również z innych specjalistycznych stron. Black Hawk S siedemdziesiąt i, jak widać, jest najstarszą konstrukcją. Najnowszą jest A W sto czterdzieści dziewięć. Jednak ten helikopter jak do tej pory nie był sprawdzony w boju. Pod tym względem Black Hawk bije Caracala i A W sto czterdzieści dziewięć na głowę. Caracal swój pierwszy lot miał w dwutysięcznym roku i od dziewięciu lat bierze udział w różnych misjach. To oznacza, że spośród tej trójki najnowszą konstrukcją biorącą udział w misjach jest Caracal, ale z drugiej strony Black Hawk jest konstrukcją bardziej sprawdzoną. Maksymalne prędkości przelotowe helikopterów są porównywalne, ale co do zasięgu to Caracal wygrywa z dwoma pozostałymi helikopterami. Caracal ma największą masę startową, jednocześnie ma mocniejsze silniki.
Caracal osiąga również największy pułap. Jeśli chodzi o pułap Black Hawka, to miałem problem. Na stronie producenta nie ma podanego pułapu dla modelu S siedemdziesiąt i. Dopiero w jakimś magazynie znalazłem tak niską wartość. Wyższa wartość jest przypisana Black Hawkowi U H sześćdziesiąt U S Army i w sumie nie wiem, czy ta sama wartość tak wysoka powinna być przypisana Black Hawkowi S siedemdziesiąt i. Wracając do porównania, to na pokład Caracala może wejść aż dziewiętnastu żołnierzy z pełnym wyposażeniem. Na pokład Mi osiem może wejść od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu żołnierzy. Dwa pozostałe helikoptery, przynajmniej jeśli chodzi o walory transportowe, nie mogą konkurować z Caracalem. Jeśli chodzi o montaż, to Black Hawk, jak każdy wie, jest montowany w P Z L Mielec Sikorsky Aircraft Corporation. A W sto czterdzieści dziewięć jest montowany w P Z L Świdnik i po wygranym przetargu ten zakład zostałby rozbudowany, a Caracal po wygraniu przetargu najprawdopodobniej zostałby montowany w jedynej polskiej firmie w tej stawce, czyli w Wojskowych Zakładach Lotniczych w Łodzi, które również zostałyby rozbudowane. Jeśli bierzemy pod uwagę, że jeden z tych helikopterów ma zastąpić helikopter Mi osiem, to z całym szacunkiem, ale najbliżej jest tutaj Caracal. Francuski helikopter jest największy i to nie ulega najmniejszej wątpliwości. Z drugiej strony Francuzi przesiadają się z Caracali na helikoptery N H Industries N H dziewięćdziesiąt. Jakie w ogóle ma być zastosowanie tego helikoptera? Na samym początku przetargu była mowa o dwudziestu sześciu maszynach, później ta liczba została zwiększona do siedemdziesięciu helikopterów, a w tej chwili ze względu na cenę ta liczba została zmniejszona do pięćdziesięciu sztuk. Według mnie takie manewry z ilością sztuk i z ceną są trochę dziwne. Na przykład Brazylia kupiła Caracale za o wiele mniejszą kwotę, ale w sumie z drugiej strony było to dosyć dawno i nie wiemy dokładnie, jaki model, z jakim wyposażeniem kupili Brazylijczycy. Sprawdźmy, do czego mają te helikoptery służyć. osiem do zwalczania okrętów podwodnych, osiem dla wojsk specjalnych, pięć ewakuacji medycznej, trzynaście bojowych operacji poszukiwawczo-ratowniczych oraz szesnaście maszyn w odmianie transportowej. Czy Caracal sprawdzi się w boju? Ja się na tym nie znam, ale mogę się wypowiedzieć. Według mnie Caracal jest zbyt dużym i zbyt ociężałym helikopterem na misje bojowe. Do poszukiwań, zwalczania okrętów podwodnych, transportu ok, ale misje bojowe to raczej zadanie dla mniejszych i bardziej zwinnych maszyn. Dlatego według mnie przetarg powinien być podzielony na dwie części, typowo transportową oraz bojową. Caracale powinny nam służyć do transportu, jeśli oczywiście Świdnik i Mielec nie wystawiliby swoich maszyn, a Black Hawki do zadań bojowych, ale nie mówię tutaj o S siedemdziesiąt i, tylko o prawdziwych Black Hawkach U H sześćdziesiąt, które są na wyposażeniu U S Army.
Ostatnio właśnie takie maszyny kupili sobie Słowacy. Zaraz powiem, jaka jest różnica między tymi modelami. Zastanawia mnie też jeszcze jedna sprawa. Dlaczego P Z L Świdnik i Mielec wystawili do przetargu akurat takie helikoptery? Jeśli wiedzieli, że to mają być helikoptery transportowe w zastępstwie za Mi osiem, to mogli wystawić Świdnik model A W sto jeden, a Mielec model S dziewięćdziesiąt dwa. Duże helikoptery, które mogły konkurować z Caracalem. Dlaczego tego nie zrobili? Nie wiem. I teraz tak, sporo osób mówi, że trzeba brać Black Hawki, żeby P Z L Mielec miał zamówienie i nie zaczął zwalniać ludzi. Przypominam, że to amerykańska firma. To tak jakbyśmy chcieli pomóc Tesco albo Lidlowi, żeby Polacy dalej mogli tam pracować. Poza tym, tak jak mówiłem, jeśli to mają być helikoptery typowo do transportu, muszą pomieścić jak najwięcej żołnierzy, to Caracale są z tej trójki najlepsze. Z Black Hawkami jest ten problem, że nie dostalibyśmy dobrego produktu. Przypominam, że Black Hawk S siedemdziesiąt i jest wersją eksportową. To nie jest to samo, co Black Hawk U H sześćdziesiąt, który jest wykorzystywany przez U S Army. Przeczytam Wam fragment artykułu ze strony dziennik zbrojny kropka p l, który co nieco wyjaśnia. W dwa tysiące szóstym roku firma Sikorsky rozpoczęła pracę nad nowym wariantem śmigłowca Black Hawk, który miał stanowić odpowiedź na zapotrzebowanie użytkowników eksportowych. Maszyna miała bazować na U H sześćdziesiąt M, jednak pozbawiona części wyposażenia wybranego dla amerykańskich sił zbrojnych. Dzięki temu możliwe byłoby zawieranie transakcji bez zgody Kongresu Stanów Zjednoczonych w ramach programu D C S. Nowy model otrzymał oznaczenie S siedemdziesiąt i Black Hawk International. Na centrum jego powstania zostały wybrane zakłady P Z L Mielec, które w dwa tysiące siódmym roku zostały kupione przez Amerykanów. W porównaniu do U H sześćdziesiąt M maszyna jest lżejsza o około pięćset kilo, które mogą być zagospodarowane przez kupców na instalację dodatkowego wyposażenia lub wzrost ładowności. Jej napęd stanowi silnik wersji D, ale z układem sterowania ze starszego modelu T siedemset G E siedemset jeden C. Wirnik główny to również wersja wcześniejsza, znana ze śmigłowca U H sześćdziesiąt L. Awionika, choć uproszczona, to również glass cockpit z czterema wyświetlaczami ciekłokrystalicznymi. Produkcja modelu S siedemdziesiąt i odbywa się w zakładach Sikorsky P Z L Mielec w Polsce. Na miejscu powstają jedynie elementy kadłuba, które są łączone z podzespołami dostarczanymi przez kooperujące firmy europejskie, między innymi z Czech oraz Turcji, w tym i polskie. Prezentacja egzemplarza prototypowego miała miejsce w Mielcu w marcu dwa tysiące dziesiątego roku. Został on przewieziony do Stanów Zjednoczonych, gdzie przechodził badania w locie. W takim razie kupilibyśmy taką jakby bazę helikoptera i później osobno musielibyśmy kupować części. Takim sposobem Black Hawk z Polski nie spełniał wymagań odnośnie uzbrojenia, ponieważ dostalibyśmy wersję podstawową i dopiero po czasie trzeba by było dopłacić, żeby można było zamontować uzbrojenie. Te części zostałyby sprowadzone gdzieś z krajów europejskich, a może nawet ze Stanów Zjednoczonych, więc mielibyśmy podobny problem jak z samolotami F szesnaście. Dlatego między innymi Black Hawki są tańsze z początku od Caracali i kto wie, ile musielibyśmy zapłacić za dodatkowe wyposażenie. Podobnie sytuacja miała się z helikopterem A W sto czterdzieści dziewięć. Dostalibyśmy te helikoptery w umówionym terminie, czyli do dwa tysiące siedemnastego roku, bez uzbrojenia. Helikoptery z uzbrojeniem zgodnie z wymogami przetargu dostalibyśmy dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Moim skromnym zdaniem, chociaż nie znam się na helikopterach, to jeśli rząd szukał helikopterów typowo do transportu żołnierzy, to Caracale były najlepszym wyborem. Jeśli firmy P Z L Mielec i Świdnik wystawiłyby większe helikoptery, zbliżone wielkością do Mi osiem, czyli A W sto jeden i S dziewięćdziesiąt dwa, to kto wie, jakby to się skończyło, no ale niestety takich helikopterów nie wystawili. Nowy rząd zrezygnował z kontraktu z Airbusem, albo to Airbus nie spełniał wymogów, bo podobno były problemy z umową offsetową. Nie wiadomo dokładnie, o co chodzi. Może nowy rząd postawił celowo warunki nie do spełnienia, albo Airbus zdecydował, że nie wybuduje montowni w Polsce. Po wczorajszej wypowiedzi pana Macierewicza wnioskuję, że chyba jednak rząd zastosował pierwszą opcję. Wczoraj pan Antoni Macierewicz powiedział, że wojska specjalne otrzymają śmigłowce Black Hawk. Czyli w sumie powiedział to, o czym myślałem, chociaż wolałbym prawdziwe amerykańskie U H sześćdziesiąt. Zastanawiam się, czy na pewno wojska specjalne teraz potrzebują tych śmigłowców, czy lepiej byłoby kupić duże transportowce dla wojska. Pytanie, czy jest to robione po to, żeby podlizać się Stanom Zjednoczonym, czy rzeczywiście wojska specjalne tych helikopterów potrzebują. Podobne pytanie powinno paść przy wybraniu przez poprzedni rząd Caracali. Czy te helikoptery były nam potrzebne, czy rząd chciał się podlizać Francuzom? Ja niestety nie znam odpowiedzi na te pytania, może wy znacie. Przy okazji napiszcie mi, co myślicie tak ogólnie o tym zerwaniu negocjacji między Polską a Airbusem. Odpowiedzi i swoje przemyślenia możecie zostawić mi w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.